Jak wygrać każdą kłótnię? O tym porozmawiamy sobie w tym odcinku. I oczywiście <laughs> to jest taki tytuł trochę zaczepny, ale w ten sposób ja też poznałem ten koncept. Jak wygrać każdą kłótnię? Być może nie każdą, ale na pewno bardzo dużo. Przy pomocy tego konceptu można wygrać bardzo dużo kłótni, bardzo dużo ludzi czepiających się. To jest takie, to są w ogóle to, o czym teraz rozmawiamy, to już taka powiedzmy konstruktywna, pozytywna strona właśnie relacyjności. Są takie rzeczy, które bardzo życie ułatwiają. To są techniki komunikacji, to są techniki negocjacji, które również można przenieść do swojego życia takiego codziennego i to bardzo ułatwia życie i o tym powiem dzisiaj. Mi to bardzo pomogło, mam nadzieję, że tobie też pomoże, jak zasko- i wiesz co, już powiedziałem to kilku ludziom, czy kilkunastu i część z nich sprawdziła, działa bardzo ekstra fajnie. Jak wygrać każdą kłótnię? Jest taki koncept masz rację, no nie? Masz rację. Powiem w skrócie, jak wygrać każdą kłótnię? Powiedzieć tej osobie masz rację, masz rację. To się potem trochę rozwija, nie? Ale chodzi o to, masz rację. Często jest tak, że i to nie tylko toksyczne osoby, ale jak ktoś się po prostu ciebie czepia, jak ktoś jakoś bezzasadnie, osoba, z którą w ogóle nie chcesz na ten temat rozmawiać, a się czepia ciebie, próbuje ci coś, wiesz, wyperswadować, przekonać cię na siłę do swoich żelaznych racji i tak dalej, to zamiast wchodzić w, w tą dyskusję, nie? Zamiast wchodzić w tą przekomarzankę i argumentację godzinną, nawet czasami tygodniową i miesięczną, to mówisz tej osobie, masz, masz rację. Mówisz, masz rację i to obezwładnia ją, bo jeśli są osoby, które chcą się kłócić, które chcą przekomarzać się z tobą, które chcą ci koniecznie udowodnić coś, nie? No i będą cię zaczepiać, mówić, że no ale to, ale tamto, a ty mówisz, masz rację i on czy ona jest emocjonalnie obezwładniony. No bo jak powiesz, robisz tak, mówisz, masz rację, a myślisz sobie dalej swoje, wiesz o co chodzi. Jeśli widzisz, że to jest tego rodzaju kłótnia, tego rodzaju zaczepianie cię, to mówisz, masz rację, myśl, wiesz, olewasz tą sprawę, a swoje myślisz dalej, po prostu jakby omijasz tą dyskusję, nie masz ochoty wchodzić w tą dyskusję, więc mówisz, masz rację i odchodzisz. Teraz takie życiowe właśnie przykłady. Ja to stosowałem w różnych okazjach, nawet w takich rodzinnych, no i powiedzmy, opowiem wam, jak to wygląda w życiu, nie? W życiu to wygląda właśnie tak, że ja byłem wegetarianinem właśnie przez czternaście lat, nie? No gdzieś tak, nie? Coś takiego. No i w rodzinie każde spotkanie rodzinne to ktoś tam właśnie próbował mi, no powiedzmy, nie, nie, nie będę wskazywał to, wiesz, palcem konkretnej osoby, bo może kiedyś obejrzę to wideo, ale ktoś do mnie mówi i te osoby to często to za każdym spotkaniem rodzinnym było. No, ale jak nie będziesz jadł mięsa, to nie będziesz miał żelaza, nie? Na początku to ja się kłóciłem, tam gadałem, wiesz, że no ale orzechy, ale suplementy, ale to, ale nie trzeba i ten, no i wiesz, kłótnia, rozmowa, mądrzenie się. A ja nie chciałem wchodzić w takie dyskusje, bo przyjechałem z rodziną się spotkać, spędzić trochę normalnie czas, a nie tutaj jakby, <clears throat> wiesz, ludziom tłumaczyć, które, którzy i tak w ogóle nie słuchają, nie są otwarci. Tam chodziło tylko o to, żeby się poprzekomarzać. Później, jak już się dowiedziałem o tej technice, masz rację, no to jak kolejny raz, wiesz, a jak to w rodzinach, tam o jeden temat się wałkuje przez dwadzieścia lat na przykład, nie? No i znowu, że no ale mięso trzeba jeść, bo żelazo ten, a ja mówię, kurczę, masz rację, no muszę o tym pomyśleć, nie? Masz rację, w mięsie nie ma żelaza. A ta osoba patrzy, rozładowana, no i ona nie wie już powiedzieć. No ale i, i wiesz, czasami jeszcze drugi raz podejdzie do, do sprawy i powie, no ale yy, wiesz, że bez mięsa to hemoglobiny. Ja mówię, nie no masz rację, no bez mięsa to jest mniej hemoglobiny. I przytakuję, mówię, masz rację, to trzeba, nie wiem, no po prostu, nie, wiesz. I, i, i jeśli kontynuuje, to cały czas masz rację, chociaż szybko to z reguły rozładowuje tą osobę. Jeśli kontynuuje i mówi, no ale jak nie będziesz chory, jak... No masz rację, kurczę, muszę pomyśleć o tym, masz rację, masz rację. A ja myślę sobie swoje, żyję dalej swoimi przekonaniami, nie? No i w tej rodzinie też właśnie, no, że ja się z dziewczyną rozstałem, no to było, no w twoim wieku musisz, musisz szybko sobie dziewczynę znaleźć i tak dalej. No i kiedyś bym, kiedyś bym się, wiesz, kłócił tam z tym, z tym starszym pokoleniem, tłumaczył temu starszemu pokoleniu, że słuchaj, dzisiaj czasy są troszeczkę inne, nie? Że wy się w wieku dwudziestu pięciu lat żeniliście, robiliście dzieci yy, tam za socjalizmu i tak dalej. Dzisiaj troszeczkę inaczej te relacje, to wszystko wygląda. No ale tam znowu już dyskusje, wiesz, a dzisiaj mówię po prostu, masz rację, kurczę, masz rację, muszę o tym pomyśleć, masz rację, masz rację, masz rację. A ty myślisz sobie dalej swoje. To jest właśnie ta technika rozładowująca tych czepialskich, nie? Ktoś ci, nie wiem, powie, że jesteś, nie wiem, lekkomyślny jesteś, a no to zamiast się kłócić, jak czujesz, że to jest tylko po to, żeby cię, wiesz, zaatakować, że tam nic konstruktywnego z tej rozmowy i tak nie wyniknie, to mówisz od razu, zamiast, zamiast godzinami, bo, bo ja wiem, że te dyskusje czasami godzinami trwają, a ta osoba i tak nie będzie cię słuchać. Jeśli wiesz o tym, to mówisz, masz rację, jestem lekkomyślny, muszę, przepraszam cię, kurczę, muszę o tym pomyśleć, masz, wiesz, bez tego tonu, bo wyczuję, tak serio. Masz rację, kurczę, jestem lekkomyślny, zastanowię się nad tym, co mówisz, masz rację. I to można używać wszędzie, w komentarzach, na tych social mediach też, nie? I tak dalej. A ty myślisz sobie swoje. Często ci ludzie z duchowości boją się, że jak coś powiedzą, to to się stanie, nie? I tak dalej. To nieprawda, to znaczy, że tylko chciałem do tych ludzi z duchowości powiedzieć, że wszechświat słyszy to, co masz naprawdę na myśli i twoje intencje, a nie słowa. A intencja to jest trochę intencja i jakby ładunek emocjonalny, to jest wyższy poziom komunikacji niż same słowa. To tylko takie krótkie wyjaśnienie dla tych, którzy tutaj wiedzą, o czym mówię. Więc technika negocjacyjna, jak wygrać każdą kłótnię, pewnie nie każdą, ale Większą ilość z nich to powiedzenie temu napastnikowi po prostu masz rację. Masz rację, nawet można przytaknąć i powtórzyć jeszcze raz to, co mówi. Jak mówi, no nie wiem, Artur, yy, mówię o tych kwiatkach, nie? O, a, a Artur, coś tam, to po, po co ci te kwiatki? Facetowi nie wypada tyle kwiatków, nie? No to zamiast się z takim kimś kłócić, wiesz o co chodzi, bo to tylko było, miało być uszczypliwe, on nie chce o tym rozmawiać czy coś, to mówisz, ty masz rację, kurczę. Facet jak ma tyle kwiatków, to takie gejowskie, nie? Gejowskie. On, no, no. No i koniec dyskusji, nie? Wiesz o co chodzi. Bo mu przytaknąłem, a ja sobie myślę swoje kwiatki mam dalej. Mam nadzieję, że wiesz o co chodzi. Bardzo fajna technika, pomaga w życiu, tylko mówię, trzeba uważać na ten ton, żeby, żeby tam sobie nie pogrywać za bardzo, bo wyczuję, ale jeśli ktoś atakuje cię i widać, że to nie jest jakby chęć żadnej konstruktywnej rozmowy, tylko żeby ci nawrzucać, coś wytknąć albo poniżyć czy coś, to mówisz, masz rację, myślisz sobie dalej swoje. Cześć, <laughs> do zobaczenia, hej.